Nie poradzę sobie, za mało rąk. Pani Beato, działa? Działa. Niech te kwiaty będą wyrazem podziękowania dla rodziców. Dla tych, którzy szczególnie zaangażowali się w życie szkoły. Dla pani Katarzyny Bednarek, przewodniczącej Stowarzyszenia Przyjaciół Piątki. Bardzo prosimy panią prezes i bardzo proszę skarbnika stowarzyszenia, panią Kwiatkowską. Szanowni rodzice, proszę sprawdzić na stronach stowarzyszenia, na stronach wszystkich szkoły, że upór i działanie przynoszą sukces. Naprawdę. Determinacja wydawałoby się kobiet, ale jednak przyniosła sukcesy dla szkoły w pozyskaniu ogromnych środków finansowych na realizację programów. Stąd zachęcam Państwa do wspomożenia tych działań, do działania w stowarzyszeniu, bo tylko tego typu organizacje mają w tym czasie, w tym układzie finansowym i prawnym szansę powodzenia i pozyskiwania środków naprawdę potrzebnych dla dzieci. Dziękuję.
No, pani Kasiu, teraz prosimy o szybką taką wypowiedź. O co chodzi z tym stowarzyszeniem?
Stowarzyszenie Przyjaciół Piątki jest to organizacja pożytku publicznego, która wspiera działania szkoły, uczniów. W zasadzie działamy na rzecz dzieci i młodzieży. Chciałam zachęcić wszystkich Państwa do wspierania naszego stowarzyszenia i włączenia się w pomoc nam.
Tak? A jak to z tymi pieniążkami? Skąd one się biorą?
Pieniążki biorą się, pozyskujemy sponsorów. Pieniążki również możemy pozyskać z 1% od przyszłego roku, także zachęcam Państwa do ewentualnie wpłacania na nasze konto z darowizn, ze składek.
Tak, czyli rozumiem, że ten cały roczny podatek, jak tam płacimy, to ten 1% z tego podatku w tej chwili możemy już przekazywać od tego roku na cele stowarzyszenia.
Jak najbardziej od przyszłego roku możemy, rozliczając się, wpłacać ten jeden za ten rok, tak, za rok rozliczeniowy 2011.
Za ten rok. A organizacja działa tutaj przy Piątce, czy trochę szerzej?
Stowarzyszenie Przyjaciół Piątki jest organizacją pożytku publicznego, w związku z tym mamy wręcz obowiązek działania w szerszym zakresie.
Czyli?
Czyli działamy, znaczy tak, naszą siedzibą jest Szkoła Podstawowa numer 5, natomiast możemy działać zarówno w mieście, jak i w całej Polsce, tak? Jak również poza granicami kraju, ale
Ale generalnie skupiamy się na szkole lub na powiecie nowodworskim.
Ależ oczywiście. Nawet w statucie mamy promocję miasta, także
Czyli w razie co jeszcze możemy prosić miasto o jakieś pomocy.
jak najbardziej bardzo proszę miasto o wsparcie.
Jeżeli będziemy mieli fundusze, właśnie zbierzemy w ciągu roku jakieś tam z podatków i innych sponsorów pieniążki, to możemy jeszcze iść do burmistrza, żeby nas dofinansował.
No z tym bywa różnie, tak? <laughs> Dlatego tak naprawdę to fundusze, które mamy na koncie, to pochodzą w zasadzie głównie od sponsorów, tak? A w zasadzie od jednego sponsora w tej chwili, od firmy EcoHarpun, której serdecznie dziękuję. Jest to firma, która pierwsza podała nam rękę i nas wsparła swoimi działaniami. I pieniążki pochodzą również ze składek członków stowarzyszenia, którym również serdecznie dziękuję. Wspierają nas tacy ludzie jak na przykład Sylwester Noceń, który no, prowadzi, który właśnie tak trzyma kamerę, ale dzięki niemu mogliśmy zorganizować dyskoteki w szkole, jak również promować nasze stowarzyszenie i szkołę.
Właśnie trzyma kamerę.
Znaczy zapraszam na stronę internetową stowarzyszenia, które prowadzi uczeń. Już teraz obecnie skończył tą szkołę, ale założył tą stronę stowarzyszenia w czwartej klasie szkoły podstawowej. Strona internetowa, adres <laughs> Stowarzyszenie Przyjaciół Piątki cba.pl.
<laughs> Ewentualnie przez stronę szkoły.
Ewentualnie przez stronę szkoły. Tak, na stronie szkoły Piątki jest link, gdzie można, jest przekierunkowanie na stronę stowarzyszenia.
Bardzo Pani dziękujemy, Pani Kasiu.
Ja również dziękuję.